Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dzięki. Chociaż nazwisko Middleton po raz pierwszy weszło do świadomości globalnej dzięki małżeństwu Kate Middleton z księciem Williamem, Pippa Middleton udało się zbudować własną reputację. Początkowo znana jako młodsza siostra Kate, droga Pippy do sławy stała się nieunikniona po jej imponującym wystąpieniu jako druhna na królewskim weselu w dwa tysiące jedenastym roku, gdzie jej dopasowana, kremowa sukienka przyciągnęła uwagę całego świata. Jednak wraz ze sławą przyszły intensywne kontrole i niespodziewane osobiste wyzwania, w tym problemy w życiu miłosnym, które teraz skłaniają wielu do kwestionowania przyszłości jej małżeństwa z Jamesem Matthewsem. Pippa Middleton nigdy nie zadowoliła się po prostu korzystaniem z popularności siostry. Wychowana w rodzinie średniej klasy, bez powiązań z arystokracją, Pippa rozwijała bystry umysł, silną osobowość i nieustępliwe ambicje. Przed królewskim weselem prowadziła stosunkowo prywatne życie, poświęcając się nauce i karierze zawodowej, z dala od blasku fleszy. Jednak wszystko zmieniło się z małżeństwem Kate. Pojawienie się Pippy na weselu wywołało szał w mediach, czyniąc ją nową it girl Wielkiej Brytanii z dnia na dzień. Ta ekspozycja była błogosławieństwem i przekleństwem. Z jednej strony dała Pippy możliwość zbudowania tożsamości oddzielnej od siostry. Z drugiej wystawiła ją na nieustanną uwagę paparazzi i mediów, pragnących analizować każdy detal jej życia osobistego. Nagle została wrzucona w świat, w którym wszystkie jej relacje, ubrania i ruchy stały się własnością publiczną. Chociaż początkowo była podekscytowana, Pippa szybko zdała sobie sprawę z ciężarów, jakie niesie życie celebrytki. Z nową sławą media stały się jeszcze bardziej zainteresowane życiem miłosnym Pippy. Jej związek z angielskim cricket, nowym zawodnikiem Alexem Lawsonem, zakończył się w dwa tysiące jedenastym roku, rzekomo z powodu trudności związanych z utrzymaniem romansu pod blaskiem fleszy i wymaganiami ich karier. Niedługo później poznała Jamesa Matthewsa, menedżera funduszy hedgingowych, absolwenta Eton i spadkobiercę posiadłości Glen Affric na karaibskiej wyspie Saint Barts. Chociaż początkowo byli ostrożni, Pippa i James zbliżyli się, utrzymując przyjaźń, nawet gdy ona romansowała z maklerem giełdowym Nico Jacksonem. Ich związek z Nico był na tyle poważny, że krążyły plotki o zaręczynach, ale dystans okazał się nie do pokonania. On mieszkał w Genewie, podczas gdy ona miała siedzibę w Londynie. Po rozstaniu James na nowo wszedł do gry w bardziej poważny sposób. W dwa tysiące szesnastym roku ich związek stał się publiczny, a w dwa tysiące siedemnastym roku wzięli ślub w luksusowej ceremonii. Na pierwszy rzut oka Pippa i James wydawali się idealną parą, atrakcyjną, bogatą i mającą dobre kontakty społeczne.
Jednak pod powierzchnią ich różnice szybko stały się oczywiste. Chociaż James Matthews miał wykształcenie pozwalające mu czuć się komfortowo wśród brytyjskiej elity, z natury był powściągliwy i nieśmiały w stosunku do mediów. Jego bogactwo i status nie prowadziły go do życia publicznego ani sławy. Zamiast tego wolał dyskretne istnienie. W przeciwieństwie do niego, Pippa, rzucając się w blask reflektorów, dorastała, przyjmując życie publiczne. Brała udział w wydarzeniach, pojawiała się na listach najlepiej ubranych, napisała książkę o organizacji przyjęć Celebrate i stała się postacią wyższych sfer. Ta różnica w postawach wobec publiczności zasiała subtelne napięcia w ich małżeństwie. Preferencje Jamesa dotyczące prywatności kolidowały z rosnącą przywiązaniem Pippy do zaangażowania publicznego. Media zauważyły, że Pippa często pojawia się na wydarzeniach bez Jamesa u boku, co podsyca spekulacje na temat problemów w raju. Podczas gdy James unika blasku fleszy, Pippa była postrzegana jako pragnąca utrzymać swoje miejsce w świecie społecznym, który przyjął ją po sławie związanej z weselem. Aby zwiększyć wyzwania Pippy, była ogromna presja, by żyć w cieniu siostry. Rola Kate Middleton jako przyszłej królowej Anglii postawiła ją na niezrównanym piedestale. Pippa, wychowana z wartościami tradycyjnymi, które kładą nacisk na ciężką pracę i osiągnięcia, zinternalizowała oczekiwanie samodzielnego udowodnienia swojej wartości. Pomimo swoich sukcesów, takich jak ukończenie uniwersytetu w Edynburgu, praca w public relations i planowaniu wydarzeń oraz nominacja jako jedna ze stu najbardziej wpływowych osób w magazynie Time w dwa tysiące dwunastym roku, Pippa zmagała się z poczuciem, że jej osiągnięcia były pomniejszane z powodu sławy siostry. Ciężar oczekiwań publicznych i osobistych z czasem stał się coraz większy. Przyjaciele i bliskie źródła Pippy sugerowali, że jej wysiłki, by wciągnąć Jamesa do publicznej sfery, nawiązujące do bardzo publicznego partnerstwa Kate z księciem Williamem, były motywowane pragnieniem uznania. Niestety, naturalna awersja Jamesa do eksponowania się w mediach uczyniła te wysiłki w dużej mierze nieudanymi, uwypuklając fundamentalne rozłączenie między parą. Obserwatorzy zauważyli zmiany w zachowaniu Pippa w ostatnich latach. Kiedyś wibrująca i elegancka towarzyszka przyjęła bardziej dyskretny publiczny wizerunek. Komentatorzy mody spekulowali, że jej zmiana w kierunku mniej błyszczących strojów i bardziej powściągliwego zachowania odzwierciedla wewnętrzne konflikty.
Może to była samotność, stres lub niezadowolenie z małżeństwa. Szczególnie odkrywczy moment zdarzył się podczas wydarzenia charytatywnego w dwa tysiące dziewiątym roku, zaledwie cztery miesiące po urodzeniu jej pierwszego dziecka. Kiedy zapytano ją o nieobecność Jamesa, Pippa wyglądała na wyraźnie niezręczną, podając jedynie krótkie i krępujące wyjaśnienie, że zajmuje się dzieckiem. Momenty takie jak ten, chociaż wydają się trywialne, podsycały spekulacje, że nie wszystko jest w porządku za kulisami. Pomimo sporadycznych wspólnych wystąpień, takich jak urlopy na Saint Bart's, ogólny brak wspólnych publicznych zobowiązań wciąż podsyca plotki o małżeńskich kłopotach. Dodatkowo krążyły pogłoski o napięciach w szerszym kręgu rodzinnym Matthews. Napięta relacja Pippy z jej szwagierką Vogue Williams, żoną brata Jamesa Spencera Matthewsa, zwróciła uwagę. Pomimo że ich konflikty pozostały w dużej mierze ukryte, subtelne napięcia i domniemane urazy pojawiały się od czasu do czasu. Niektórzy obserwatorzy rodziny królewskiej spekulowali, że publiczne krytyki Vogue wobec Meghan Markle były nieodmiennie skierowane w stronę Pippy, podkreślając wewnętrzne rywalizacje. Chociaż Pippa pozostała ponad tymi sporami, decydując się na nieangażowanie się publicznie, te napięcia rodzinne tylko zwiększały presję wokół jej życia osobistego. Jednym z obszarów, w którym Pippa i James znaleźli wspólną płaszczyznę, jest filantropia. Oboje wykazali zaangażowanie w sprawy charytatywne, a Pippa działała jako ambasadorka organizacji takich jak Mary Hare School for Deaf Children i Mary Hare School for Deaf Children. Współpracowała także w działaniach na rzecz zbierania funduszy z Fundacją Rodziny Jamesa, założoną na cześć jego tragicznie zmarłego brata, który zginął, schodząc z Mount Everest. Te wspólne wartości i inicjatywy mogły pomóc w wzmocnieniu ich więzi. Bliskie źródła sugerują, że pomimo ich różnych podejść do życia publicznego, wzajemne poświęcenie na rzecz projektów charytatywnych nadal stanowi solidną podstawę ich małżeństwa. Ponadto krążą plotki o nowej fundacji mającej na celu wsparcie dzieci z potrzebami specjalnymi, co sugeruje, że Pippa i James planują przyszłe współpracę, sygnalizując, że wciąż są zgodni co do ważnych celów w życiu. Chociaż plotki o rozwodzie nadal krążą, obecnie nie ma żadnych konkretnych dowodów sugerujących nadchodzące rozstanie między Pippą a Jamesem. Ich małżeństwo, jak wiele innych, wydaje się zmagać z naturalnymi napięciami i różnicami w stylu życia, zaostrzonymi przez intensywny wzrok publiczny. Widziane emocjonalne zmiany Pippy wraz z nieustanną preferencją Jamesa do prywatności podsycały spekulacje. Jednak źródła wewnętrzne twierdzą, że ich wspólne działania filantropijne przyniosły stabilność. To, czy te wysiłki będą wystarczające, aby przezwyciężyć głębsze niezgodności, pozostaje otwartym pytaniem.
Jednak to, co jest jasne, to fakt, że podróż Pippy Middleton jest znacznie bardziej złożona niż superficialis etykieta It Girl, która została jej początkowo przypisana. Radzi sobie z sławą, presją rodzinną, małżeństwem, macierzyństwem i oczekiwaniami publicznymi z odpornością, nawet jeśli droga była znacznie bardziej wyboista niż się początkowo wydawało. Historia Pippy Middleton podkreśla napięcia między ambicją prywatną a postrzeganiem publicznym. Jej życie to studium kontrastów, glamorystyczne, ale z nogami na ziemi, ambitne, ale przytłoczone, publiczne, ale prywatne. Chociaż być może nigdy nie uda jej się całkowicie uciec przed porównaniami z jej królewską siostrą, Pippa zdobyła swoją własną przestrzeń. Przestrzeń, która nadal ewoluuje wśród osobistych akceptacji i oczekiwań społecznych. Podczas gdy spekulacje na temat jej małżeństwa i przyszłości krążą, Pippa Middleton pozostaje w swojej istocie symbolem wytrwałości. Niezależnie od tego, czy stawia czoła kontroli mediów, rywalizacjom rodzinnym czy wyzwaniom małżeńskim, kontynuuje rysowanie własnej drogi, postanowiono zostawić swój ślad na własnych warunkach. Zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii. Dzięki.